Cześć! Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne rzeczy w Twoim życiu wciąż się powtarzają? Jakbyś kręcił się w kółko, przyciągając te same problemy, te same wyzwania, te same emocje. I wtedy zadajesz sobie pytania. Dlaczego moja rodzina nie utrzymuje ze mną kontaktu? Dlaczego mam tak mało pieniędzy? Dlaczego moje dzieci ciągle chorują? Dlaczego nic mi się nie udaje? Dlaczego jestem taka gruba? Brzmi znajomo? A co jeśli powiem Ci, że Wszechświat zawsze odpowiada na Twoje pytania? Na każde dlaczego to jest jak zlecenie, które wysyłasz do energetycznej poczty Wszechświata. Problem w tym, że jeśli ciągle pytasz, dlaczego jest źle, Wszechświat daje Ci więcej powodów, żebyś nadal zadawała to pytanie. I tak kręcisz się w tej samej rzeczywistości i gryziesz swój ogon. Ale co gdybyś wykorzystała ten mechanizm na swoją korzyść? Zamiast negatywnych pytań zadaj pozytywne pytania. Pytania podnoszące Twoją energię. Na przykład, dlaczego mam więcej pieniędzy niż potrzebuję? Jak to możliwe, że jestem kompletnie zdrowa? Dlaczego przyciągam klientów, którzy mnie cenią i chętnie płacą? Dlaczego otaczam się cudownymi ludźmi, którzy mnie wspierają? Albo jaki jest pomysł wart milion, który mogę dzisiaj zamanifestować? Albo jaką osobą mogę się stać, by zadziwić świat? Kiedy zmieniasz pytanie, zmienia się Twoja energia, a Wszechświat zawsze odpowiada na Twoją energię. Zaczyna dostarczać Ci dowody na to, że masz rację, bo może to nie świat zmienia się, tylko Ty zaczynasz widzieć to, co zawsze tam było. Zmień swoje pytania, a zmieni się Twoje całe życie. Więc jakie pytanie zaczynasz zadawać od dzisiaj? Podziel się w komentarzu swoimi pomysłami. W ten sposób pomożesz innym i podzielisz się swoją obfitością.